Siema, siemanecko widzowie. Jak wiecie, że nowy fryz w ogóle, moją fryzjerę to jest kresecka, tutaj też mam. I ogólnie widzowie, e, jak wiecie, są zawsze e, co rok e, u mnie na kanale jest tak, są trzy filmy, są w styczniu dwa filmy, czyli na nowy rok i rocznica kanału. Trzy lata już mamy rocznicę kanału, tak, no. I ogólnie e, w lutym, jak wiecie, dwudziestego czwartego zawsze mam urodziny. I właśnie dwudziestego czwartego mamy urodziny, mam urodziny. Ale teraz sobie przypomniałem, że osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego założyłem e, ten. Czyli jeszcze miałem jedenaście lat. Mówiłem zawsze, że miałem dwanaście, ale mam, miałem naprawdę... Jak mi gorąco, widzowie. E, ma, miałem naprawdę jeszcze jedenaście lat, bo w, w lutym mm, ten po prostu już miałem mieć no dwanaście. I ogólnie widzowie, chwila, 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 chwila. Muszę jakiś statyw sobie wziąć, bo mnie boli ten, boli mnie e, ręka od trzymania coś. Chyba nie ma tego statywu, trudno, idziemy do lustra. E, I właśnie urodziny mam, bo dzisiaj nagrywam to którego? dwudziestego pierwszego. Za trzy dni mam już piętnaście lat, ale jutro wyrabiam urodziny. I chciałem wam powiedzieć, że jest taka możliwość, że dostanę już całą kwotę na urodziny na V R-a, bo ogólnie mam czterysta złotych uzbierane, a muszę uzbierać siedemset siedemdziesiąt. No to trzy miesiące czekania, bo co miesiąc dostaję stówę na urodziny, mogę jeszcze dostać coś. I nie wiadomo, czy już na urodziny po prostu się zakupię, a ten V R przychodzi około w trzy dni, bo jak patrzyłem to wczoraj, to dwudziestego czwartego, czyli w cztery dni, no przychodzi, prawie w tydzień przychodzi ten V R pod e, adres i jest spoko, widzowie. I może już się będą pojawiać filmy i będzie powrót na... E, to ja usiądę może, co? Jak syfu mam, ale to nieważne. O, przybliżę się tu, bo jak wielkie, w ogóle jest taki porządek u mnie w pokoju. Że to sobie zrobiłem porządek i w ogóle, wiecie, urodziny i w ogóle coś musi być. A się jeszcze bardziej przybliżę, o, do was. I no i po prostu mam urodziny. Mam piętnaście lat. <coughs> Jak jestem chory jestem, bo byłem chory przez ten tydzień, bo u nas panuje wirusówka. Akurat łóżko jest nieogarnięte, ale to wszystko już jest ogarnięte. Byłem chory, grypę miałem, ale w już dzisiaj jest.
<coughs> Jest już git. <coughs> Tylko le- leciutki kaselek mam. I ten. <coughs> A na V R-a już miejsce znalazłem, bo chyba tam na szafce będzie lub gdzieś tutaj będzie się ładować. Już się pozmieniało, słonecznik se jem. Tu mam, e, w ogóle pamiętacie, jak miałem jeża? Nie mówiłem chyba wam temu, ale chyba na Nowy Rok wam mówiłem, że ogólnie ten mój jeż <coughs> zmarł mi po prostu, bo nie będę mówić zdechnął, bo miałem wielki szacunek do tego jeża i on był przekochany, ten jeż. Ja do zwierząt mam wielki szacunek i jak wiecie, szacunek trzeba mieć do zwierząt. I teraz mam chomika jakby co. <laughs> Ogólnie co z komputerem? No z komputerem będzie wielka, wielka problem, bo mam dwa monitory. Miałem dostać trzeciego, ale z tym monitorem, który miałem nagrywać na konsolę, też jest problem jeden. Dlaczego jest problem? Bo ja miałem dostać to od mojego brata, pozdrawiam go serdecznie, mojego braciska, ale on mieszka w Irlandii i jest taki problem, że coś tam teraz z pracą ma, no i ma problem do przyjechania w to Polski, aby wziąć sobie swój komputer i w ogóle, co nie? I się przeprowadzić idealnie do Irlandii, bo mu się tam zostaje, co nie? I dopiero może tak, z, nie wiem, może to rok minąć, abym dostał monitor. Ale chociaż na szczęście dostanę V R-a i powrócę na YouTube'a. I miejmy nadzieję, że dostanę teraz go na urodziny. Musicie zostawić lajka i subika. I proszę was, e, no będą filmiki. Dawno nie było chyba, z, nie wiem ile miesięcy temu. Macie teraz tutaj napisane, o gdzieś tutaj na środku, ile to miesięcy temu. Zmontuję to specjalnie, bo nie mam swojego montażysty jak inni youtuberzy. <laughs> Może kiedyś znajdę, a nie wiem jak to będzie. I ogólnie co się pozmieniało? Pozmieniało się to, że jest czysto w pokoju. Mm, no. I ogólnie się pozmieniało tyle w życiu u mnie, że no nic się nie pozmieniało od momentu, w którym straciłem kompa. Normalnie żyję po prostu, oglądam na P S-ie, tylko gram czasami i to wszystko. I myślę cały czas o tym YouTubie tylko. Bo zawsze chciałem zostać YouTuberem, a boję się mi, boję się, że to nie może, może nie wyjść. Ale będę próbować nagrywać dla was. Wiecie, jak wiecie na moim kanale widzowie, że za dużo filmów nie było, bo ja nie mam chęci do nagrywania. Sorry, takie piski macie na ten, ale mój pies y, piscy coś. Ja zaraz kończę film, film, ten film, bo muszę tam pomóc mamie w Biedronce.
O kurde. I no po prostu... Co? A, jeszcze coś się zmieniło? Morsowanie. No ten, bo chociaż będę mniej, mniej, mniej morsować i w ogóle. Znaczy mniej nie morsować, tylko mniej chorować. Więc no dobra, ja kończę ten film, widzowie. Jak wiecie, już mam piętnaście lat. No minął ten czas, jak nie wiem co. Nie wiem kiedy, ale będę mieć chociaż wspomnienia z... Będę mieć wspomnienia z tego kanału. Jeśli go stracę lub coś się stanie z nim. Lub po prostu już nie będę nagrywać. Będę mieć wspomnienia, a ja nie usunę tego kanału. Nigdy nie usunę tego kanału, po prostu będzie zawsze. No i ogólnie to wszystko chciałem wam powiedzieć. I wyczekujcie tylko na tego V R-a, bo będą gry takie jak Blitz, Cory, może kiedyś Minecraft, ale to jak dostanę komputer, bo Minecrafta się nie da zagrać na V R-ze, dopóki nie ma z kompa, musisz pobrać tam na V R-a i w ogóle. I tryb dewelopera włączyć. A i ogólnie tak jakieś gry takie Among Us, V R Chat, Gorilla tak, będą różne gry. Na jakieś inne odcinki będzie jakiś Pawlowy i w ogóle, i może czasami też będą vlogi, bo ogólnie vlogi będą, vlogi będą, jakieś, nie wiem, wychodzenie do sklepu, jakieś tak, ale muszę znaleźć pierw ekipę do wychodzenia i dobrą ekipę, bo u mnie w mieście ciężko znaleźć jakichś kolegów, którzy będą chcieli ze mną nagrywać i w ogóle, bo u mnie w mieście ogólnie, jak tak można powiedzieć, jest straszna, nienormalne dzieci są, po prostu, kurde, teraz to patologia jest po prostu, o. I nie da się, no tutaj dzieci tutaj, nie powiem co robią, bo mi zablokują ten film, ale ja tego nie robię, zmieniłem się, no dobra, lubiłem to kiedyś. Robiłem złe rzeczy, ale się zmieniłem. I nie polecam wam tego robić. To wam jedynie polecam robić i w ogóle. Dobra, ja kończę ten filmik. Dajcie suba i lajka. Eee, no i to wszystko. Bo już nie mam nic do głowy. No i piętnaście lat. Najgorszy wiek już się zaczyna. Bo co, ile? trzy lata? To wiecie jak minie? trzy lata to minie w ile, kurde? W kilka dni. No to, to nie są lata, ale to minie tak szybko, że to szok. Bo rok dwa tysiące dwudziesty czwarty minął mi szybko, ale źle. Mam nadzieję, że ten mi minie dobrze. Bo czuję, że już mija powoli dobrze ten rok. Już się robi dobrze. Bo dostałem nowy zegarek. Teraz urodziny, może dostanę tego V R-ka. Kurde, ja się cieszę. Dobra, już nie przedłużam, bo przedłużam. Bo nie chcę, aby był za długi ten film. Zakończam ten film, zostawcie sobie i lajka. Ogólnie tu już przyszykowane. Tam stół na urodziny. I po prostu to wszystko.
I vlogi będą, jakieś filmy. Po prostu będę pisać albo na społeczności, albo po prostu same się pojawią filmy, albo jakieś na shortsach. Więc patrzcie, wyczekujcie po urodzinach, czyli dwudziestego, czyli dwudziestego drugiego po urodzinach, czyli dwudziestego trzeciego, ale jeszcze nie wiem, bo do dwudziestego piątego może dopiero wam powiem albo na ankiecie, na poście, albo na shortsach. Więc patrzcie to i to, to o dwudziestego piątego, bo dwudziestego piątego na pewno dam wam znać. Więc, a widzicie ten film dwudziestego czwartego, więc chyba nie mam co mówić za ten. A jakby tu już to widzicie po moich urodzinach i w ogóle ten film. O rano wam wrzucę ten film, gdzieś tak trzynasta. Więc siema, wino, siema widzowie. Zostawcie subka i like. Sub... <coughs> Subika i lajka. I no to wszystko. Elo.